Jesteśmy po konwencji Bezpartyjnych Samorządowców. Mamy tutaj nasze środowisko radomskie, prężnie działający okręg. Jak wrażenia po konwencji?
Wspaniałe, niesamowite. Konwencja pokazała, jaką dysponujemy siłą, jaką mamy zorganizowaną grupę ludzi, samorządowców, przedsiębiorców. Wiemy, co chcemy powiedzieć, wiemy, co chcemy zrobić. Super. Ja jestem na pełen optymizmu, że te wybory będą nasze.
A jak wam się sama oprawa podobała? Jak to było zorganizowane od strony takiej no, audiowizualnej i technicznej?
Na wysokim poziomie, tak jak poprzednia konwencja i tak jak na poprzedniej konwencji rozmawialiśmy i mówiłem Ci, że jeszcze namieszamy, jeżeli chodzi o nasz okręg, nasz region, a tak też dotrzymałem obietnicy i dzisiaj jesteśmy tutaj, zarejestrowaliśmy nasz komitet, tak, w swoim okręgu, tak jak wspomniałeś na początku, prężnie działamy, chcemy utrzymać to tempo i naprawdę do końca kampanii zrobić wszystko, żeby żeby zdobyć władzę, żeby wygrać, żeby iść do przodu, żeby po prostu pokazywać, że można zmieniać Polskę i żeby Polska była normalnym państwem.
Jest wiara w sukces?
Oczywiście, że tak.
Także zostawiam was z tym optymistycznym zakończeniem. Za tydzień wybory. Zapraszamy do głosowania naszych kandydatów z listy radomskiej. Do zobaczenia, cześć.